To z osobą, która mieszka w Warszawie, trudno mieć po prostu jakiś tam stały kontakt, bo wy też może pójdziecie do pracy, do innej uczelni. No i co z wami zostanie? Wspomnienia, dlatego warto pójść na tą studniówkę, żeby mieć te po prostu takie dodatkowe wspomnienia z tymi osobami, wspomnienia pozytywne, no bo na studniówce raczej się tylko te pozytywne wspomnienia ma.
Tak.
Mm, więc no, no i tutaj y, Zuzia też taką kwestię miała o byciu księżniczką.
Tak. Tak. Muszę to dodać, że naprawdę dziewczyny, nie ma dosłownie takiego dru- drugiego dnia, może nie wiem, poza waszym ślubem kiedyś, kiedy możecie po prostu poczuć się jak prawdziwa księżniczka.
Dla dziewczyn to jest... No.
Sukienka, paznokcie, włosy, makijaż, szpilki i później jeszcze polonez, taniec, nie wiem, może nawet z twoim partnerem, no to jest jednak bardzo fajna kwestia.
Mm.
Wybieracie sobie tą idealną sukienkę, wymarzoną, swój krój, kolor. Ja, <laughs> ja akurat miałam farta, bo e, sukienka, jaką miałam, to była w ogóle pierwsza, która wpadła mi w oko od razu, moja wymarzona.
Mm.
Także naprawdę można poczuć się jak księżniczka.
Ja akurat garnitur miałem inny pierwszy wypatrzony, ale postanowiłem pójść w kolorystykę, której wiedziałem, że nikt nie będzie miał na studniówce i nikt jej nie, nie miał.
Mm.
Mowa o garniturze ceglanym.
Tak.
W następnym filmie yy, wstawię trochę z tej studniówki, jakby takich urywków i tak dalej, jeżeli o tym nie zapomnę, ale raczej nie zapomnę. Mm, więc no, więc postaram się coś takiego wstawić, żebyście mogli zobaczyć też yy, to, jak w niej wyglądałem. Możecie sami ocenić, co o tym sądzicie. Możecie się też zainspirować, ja nic przeciwko temu yy, nie mam. Ogólnie polecam też kolorystykę bordową, to jest inna niż ta moja, bo ja miałem ceglaną. Ja właśnie na początku chciałem bordową, ale obawiałem się, że ktoś będzie miał bordowy garnitur i tego też nikt nie miał.
No. Ty się bardzo wyróżniałeś.
Więc naprawdę, no ja polecam też trochę wyróżnić się, bo naprawdę czarnych garniturów jest mnóstwo i jeżeli macie taką możliwość, to warto coś innego kupić.
Tak.
A, i teraz jeszcze jedna rzecz co do tego, co Zuzia przed chwilą do dziewczyn mówiła, też taka ważna rzecz, dziewczyny. Jeżeli wy myślicie, że wam coś nie wyszło, że wam makijaż nie wyszedł, <laughs> fryzura, to wy po prostu macie duże oczekiwania do siebie i wy po prostu boicie się, że wam to nie wyjdzie i wy sobie to próbujecie wmówić, bo Zuzia na studniówkę obawiała się, że jej coś nie wyszło.
Bo robiłam sobie włosy i makijaż sama na obie studniówki.
No i Zuzia na pierwszą studniówkę była przerażona, pisała, że nic jej nie idzie i Zuzia tak pięknie naprawdę wyglądała, że się tak zdziwiłem po prostu. Zwłaszcza na drugą studniówkę Zuzia się obawiała, że jej włosy, bo sobie kręciła takie, no i się też Zuzia obawiała tego, że jej to nie wyjdzie.
Tak. Sama sobie pokręciłam włosy i na początku nie za bardzo mi się to podobało, ale
No i po prostu macie za dużo oczekiwań, naprawdę myślę, że by wam świetnie wyszło, ale dobra. Moi drodzy, odsyłamy was do pierwszej części, będzie jeszcze trzecia, jakby nie trzecia część, tylko urywki z
na zdjęciach wszystko super.